Ze śląskiego pejzażu znikają kopalnie. Razem z nimi zasypywane są miejsca pracy górników. Inne kopalnie wyzbywają się ich, a oni biorą odprawy, podpisują dokument, że nigdy nie podejmą pracy w polskich kopalniach. Nazwali ten dokument cyrografem. Za cyrograf dostają 40 tysięcy złotych. Bohaterom naszego filmu towarzyszyliśmy z kamerą blisko rok. Popatrzmy, jak sobie radzili.
Święta Barbaro, modlę się, pomóc znaleźć pracę. To jest ostatnia deska ratunku. Święta Barbaro, nie odprawiaj mnie z kwitkiem.
Łoskot z Katowic mówi, kłaniam się. Chciałem rozmawiać z marszałkiem Płażyńskim.
A w jakiej sprawie?
Marszałek Płażyński ma dla mnie pracę.
Pójdę się leczyć. I jeszcze udowodnię swojej żonie, że jeszcze ze mną będą ludzie.
Ja tych, którzy wymyślili te odprawy, to bym normalnie powystrzelała.
Jeszcze nie tak dawno pokazywałam chłopcom serduszko, które mi wyrzeźbiłeś z węgla. Trzymałam je tyle lat. I dopiero rok temu wyrzuciłam.
Jeszcze go masz?
Ciekawość zżerała Stasia. Czym prędzej przybiegł do Andrzeja Biesa, by wysłuchać opowieści o spotkaniu z dziewczyną.
I co, było fajnie?
To nie było.
No tak to mówisz, a choćby fajnie było. No powiedz coś, co nie wiem, no.
Była to całą noc.
No i zalejesz. Całą noc?
Całą noc i postawił wino.
Winko było, ja? Jakie? Tanie? Albo lepsze takie?
Lepsze było martini.
Uuu, napijemy się piwka.
I powiedziała, że przez telefon 22 lata, miała 26 lat. Powiedziała za godzinę 150, a za całą noc 500 zł.
Ja cię kręcę, 500 złotych. No to drogie one są. Tyś kiedyś musiał na to tyrać przez miesiąc czasu. Ty. A każdyś to robi z nią. Tu albo tu.
Na Wersalce tam.
Cicha woda brzegiem rwie. No i co, i co? Jakże się czuł?
Lepiej, lepiej potem.
Szokowany. Lepiej. Zazdroszczę ci, bo... A tak cicha woda, no. Jakby kumple twoi mieli wiedzieć, że ty takie coś miał. To by powiedzieli koniec świata.
Jola Łoskot jest w rozterce. 400 złotych renty nie wystarcza jej nawet na czynsz. Zebrała więc synów, by naradzić się, skąd wziąć pieniądze.
Gdybym była młodsza, ostatnio oglądałam właśnie wywiad z takimi prostytutkami.
No,
O,
To już jest niesmaczne.
nie, ale no czekaj, poczekaj.
wiesz co, to już naprawdę.
One też nie miały pieniędzy, mają dzieci na utrzymaniu i one poszły właśnie, jedna jest tam jako pani na telefon. Gdybym była młodsza, no to bym się na to porwała.
Słuchaj, co innego, o, jak Kasia figura z tasiemki ci będzie pieprzyć tam. A wiesz, jak ona to tam.
A ja się zastanawiałam, czy nie uruchomić tu takiego telefonu, właśnie jakaś linia 0700 i żebym też jakieś, no nie wiem, jakieś może porady udzielała, wróżyła.
No, to jest inna rzecz. Ale to trzeba w łapę dobrze dać.
Ale poczekaj, poczekaj, na 0700 też masz i milionerów. Głupia nie jestem, wiadomości posiadam, może by tam spróbować szczęścia.
A nie boisz się?
Nie, nie boję się, bo wiem, że jeżeli bym tylko usiadła przed Hubertem, to wiem, że wysoko zajdę.
Ale zdrowie, czy tym tam nie będziesz mdleć?
Kogoś się zawsze bierze. Właśnie po to jedzie się dwójkami chyba między innymi, dlatego.
No ale co z tego, a jak zasłabniesz, to co?
Wiesz, żeby nie było tak, że bierzesz kogoś, żeby sprowadził zwłoki, jak Chopina.
Dziś Janusz wstał z mocnym postanowieniem. Idzie po skierowanie na odwyk.
Jestem alkoholikiem i pójdę się leczyć. I jeszcze udowodnię swojej żonie, że jeszcze ze mnie będą ludzie. Może jeszcze będzie ze mnie kiedyś dumna.
Janusz Pochopień, tak?
Tak.
Janusz Pochopień. Lat pan ma ile w tej chwili?
40.
40. Czyli u nas pan nie da rady tak, żeby tutaj w otwartym systemie lecznictwa jakoś tak zaprzestać pić.
Nie da rady.
A dzisiaj pan chce skierowanie do Gorzyc, tak?
Do Gorzyc.
Do Gorzyc.
Na zamknięte.
No w porządku, dojrzał pan już do tej decyzji, tak?
Tak.
Czyli od 4 lat już mniej więcej to choróbsko alkoholowe pana tak dosyć morduje mocno, tak?
Już bardzo mocno.
Bardzo mocno. Proszę bardzo, to skierowanie jest. Daj Boże, żeby się panu tam udało jakoś startnąć z tym leczeniem.
Dziękuję. Jak się uda, to się spotkamy. Jak się nie uda, no to...
No, no.
To ja zobaczę, jakie mają oferty pracy. Kontroler biletów wiek do 21 lat. O, fajnie. To jestem już za stara dupa.
Małżeństwo Oli, tej, która wzięła odprawę i tak dzielnie walczyła o zapłatę za roznoszenie ulotek, dotknął kryzys. Jej mąż, też górnik, nie przyjmuje do wiadomości, że Ola nie może znaleźć pracy.
Trzeba było się języków uczyć, ale ja ino paruski. Krawcowa odzież robocza. Praktyka grupa inwalidzka. No nie mam grupy inwalidzkiej. Kontroler jakości, wykształcenie minimum średnie, wiek do 40.
Trzeba się było uczyć, a nie na szkołę kamieniami ciepać.
No widzisz, biegła znajomość zagadnień księgowych, rozliczenie produkcji, podatki, ZUS, sprawy socjalne. No nie dla ludzi, którzy odchodzą z kopalni. Ja szukam pracy i naprawdę jej nie umiem znaleźć.
Jak to nie umiesz znaleźć?
Wiesz, Jerzy?
Co ty o bzdury w tym momencie mi opowiadasz?
Dobrze, no, dlaczego?
W tym momencie bzdury.
Słuchaj, dobrze wiesz, że poszukiwałam z gazetą. Opieprzałeś mnie co miesiąc, że rachunki są po 150 zł. Bo wiesz, jak firma mi robi? Proszę się zgłosić pod numer 0, 70, coś tam, coś tam, coś tam, a jak ja wykręcałam, okazało się, że to jest 0,700. A za sekretarkę to najlepiej tak, 1,90 m nogi, figura 35 kilo, włosy takie i panną najlepiej, żebym była. Dobra, no to jest dla wszystkich,
Ale powoli, powoli, Oli. Tam jest cieśla zbroja na przykład.
ale ja pójdę na cieśla z branży, ja bym z miłą chęcią poszła.
Na przykład mój sąsiad jest cukiernik, który robi na kopalni.
Ale Jerzyku, ale dobrze wiesz, że ja żadnej pracy się nie boję.
I w tym momencie...
Ja nie jestem kobietą, która umie siedzieć w domu w dupą i telenowele oglądać, bo mnie to nie cieszy, nie bawi. Ja bym poszła sobie do pracy i jestem inną kobietą, jak idę do pracy. Dobrze wiesz.
Ale do kogo masz pretensje, Ola?
Nie wiem, może i dla siebie, może i dla wszystkich, bo jeżeli ja się zwalniałam i poszłam do Górniczej Agencji Pracy, to ona mi pokazała taki plik. Pracy jest pełno i pracy będzie pełno. A co jest? Nie ma nic. Nie ma nic.
Życie kopalni nadaje rytm kamienicom Nikisza. Teraz wszystkie śpią. Tylko za oknem mieszkania Kokolina z kopalnianej orkiestry dzieje się coś ważnego. Poprosił matkę o rozmowę. Pani Maria, Ślązaczka od pokoleń, jest zaskoczona tym, co słyszy.
Coś mnie kusi na te pieniądze iść, na odprawa.
Aż tyś jest chory na głowę. On jest chyba chory.
Co cię tak napadło na sentymenty? Co?
Gdyby Kokolino odszedł z kopalni, byłby pierwszym od kilku pokoleń mężczyzną w rodzinie, który porzucił górnictwo. Bo w rodzinie Marii mężczyźni albo ginęli pod ziemią, albo, jak jej mąż, dotrwali emerytury.
Halo?
Dzień dobry. Jest to może wytwórnia zabawek pluszowych?
Tak, wytwórnia zabawek Studio Faz, dobrze, słucham.
I chciałem zapytać się o pracę.
No, jest możliwość podjęcia pracy u nas.
Tak. Czy ma pan może jakąś pracę?
Znaczy, pan jest zainteresowany, tak?
Tak.
W takim razie musielibyśmy się chyba umówić, żeby sprawdzić pana możliwości manualne.
To można się z panem spotkać.
No proszę bardzo.
Czy zapiszę sobie adres od pana.
Już. Momencik. Zabrze, ulica Galla 27E. Pana imię, nazwisko?
Bies Andrzej. Przez B Bies.
Jest. Dobrze, jesteśmy umówieni. Czekam na pana.
Dobrze. Dziękuję.
Dziękuję.
Gość mi
Nie można oczka ładnie puszczać.
Siadaj tam.
A łaska mu ta bereczka!
Czysta!
No nie mogę do takiego
No co nie możesz?
Ze skierowaniem na odwyk Janusz poszedł do baru dla górników, by ostatni raz wypić z kolegami. Tam nachodzą go wspomnienia, jak się rozpił.
Długo na Wawelu.
Pękło serce! Pękło serce!
Zegmunta bije.
Był na ścianie obwał, jak mi wtedy przypierdoliło, tak ja buty stracił, wszystko leży między sekcjami. I z tego ja wyciągli, tam mi całe życie przeszło przed oczami. No i później tak się zaczęło. Ja leżał w gipsie przeszło pół roku. Ja nie mógł ani do kibla wyjść, ani się wysrać, ani wysikać. No tak się zaczęło pić. No. Przychodzili koledzy, sąsiedzi, żeby jeszcze posiedzieć, jeszcze flaszeczka. Karty potem, wszystko przepieprzyłem. Spierdoliłem sobie po prostu życie. No. Wódka mnie zniszczyła, nic więcej.
Jedna.
Po prostu Ziemowit jedno.
Takiego nie dało tego
Teraz Ziemowit oferuje 600 tysięcy złotych, nie?
60 tysięcy.
60 tysięcy, nie? Oferuje. Z tego podatek 50 zostaje. Do tego VAT 40 zostaje. Co pan za 40 tysięcy zrobi?
A jeszcze urząd skarbowy.
Jeszcze urząd skarbowy? Co pan za te pieniądze zrobi?
Urzędnik z urzędu.
Przez ten pierwszy rok dobrze żyć.
Dobrze jest tak wziąć Odprawa górniczo kawalerowi, który robi 5 lat na kopalni.
Dobrze żyć. Ale co reszta?
No ale kawalerowi, on se tak kupi auto, oblecze się, bo to normalne, bo auto trzeba kupić.
Ale potem musi za pół roku to wszystko sprzedawać, żeby żyć dalej.
Niebieski! Mój kolega Powiesił się, bo nie trzymał.
Dziś ważny dzień dla Andrzeja Biesa. Ktoś wreszcie zaprosił go na rozmowę w sprawie pracy. Andrzej Fertin, właściciel firmy, też był kiedyś górnikiem. Może zatrudni Andrzeja?
Bo tak kiedyś marzyłem, żeby robić zabawki, tak misie różne. Spróbować maszynie, albo ręcznie można spróbować.
Mhm. Twój będzie szary, mój różowy. <clears throat> Spróbujemy zaszyć, dobrze?
Dobrze.
Zobacz. Spokojnie, powoli. Góra, dół. Góra, dół. Dużo masz zabawek w domu?
Mam takie zogówki, takie z wiewiórkami, takie pluszowe.
Aha, takie.
Takie pluszowe. No to są takie wiewiórki, no takie.
Zygotki takie. To co innego. A tak z igłą walczyłeś w domu coś?
Ja to szyłem wiele razy. Guziki, takie rzeczy.
Tak.
Jak na przykład tak szyję, ile? Takiego misia.
Misia szyje się 23 minuty. A zaszywa się w 2 minuty. Dobrze, zostawmy już tą hienę. To jest hiena. W ogóle tak się nazywa ta zabawka. My poprosimy potem panią Sonię, żeby zrobiła z tego coś. Ja tego nie widzę specjalnie.
Może muszę próbować takie misie do domu spróbować. Tak do domu.
Nie, nie ma warunków w ogóle. Zrozum.
Jakbyś tak przyjechałem później i spróbować tu. Tak na jedną dniówkę albo na dwie dniówki spróbować taką pracę.
Wiesz, szczerze mówiąc, to próbowałeś przed chwilą, nie? W tym tempie, co to robiłeś, to ja ci będę płacił za 2 godziny, a ty stracisz 15 godzin. Popatrz, to wszystko zrobiła jedna dziewczyna dzisiaj. Chciałbym ci pomóc. Słowo daję. Chciałbym. Ale nie widzę, no nie widzę możliwości.
Sprzęt do windsurfingu Mietek Bieniek i jego kolega Rumcajs kupują w Czechach. Kosztuje mniej niż w Polsce. Wybrali się do Ostrawy po piankę dla Justyny, córki Mietka.
Dobry.
Dobry, stary zákazník přijel.
A, może nie tak stary, wiesz, bo to kawałek drogi, ale zakupy warto u ciebie robić.
Ne tak starý, protože tady... Dobrý den, ahoj, ahoj. To je córka.
Moja córka Tadziu, pamiętasz, nie?
To znám, jasně, no, to je taky dobrý surfer.
On zna, dobry surfer.
No.
Dobry surfer.
Tam psa jenom ramínku.
A myśmy już pływali.
Jo?
No, w niedzielę teraz.
Na rybníku nebo kde?
Na rybniku. A tam byli, wiesz, widziałem, Czesi byli, Słowacy.
Jo, byli. A voda jaká? Temperatura?
Wiesz,
Zimna.
Zima, no. To si myslím, no.
<laughs> taka najgorsza nie była.
Já tam přiměřím takhle, no, to bude on asi.
Trzymaj. Mogę przymierzyć?
No jasné. Tam je světýlko nějaký. Trapez, že jo? Potřebuješ.
No.
Musisz mnie zapiąć.
Ale teraz jesteś sexy. Ja cię piję.
Ja wiem! Ja się też teraz sobie podobam.
Potřebuješ to dát, ať tě neštípnu.
Nie, bo tu mu dobrze. O, tu trochę
Mhm.
Vidíš, to musíš trochu zkrátit tady, jo?
luźniej.
Vidíš, to je to moc, anebo to nechat tak.
Mhm.
Ja się boję, że mi się tu tędy będzie lało.
Tam to bude vždycky jako trošku téct, jo?
Trochę no.
Tam to bude vždycky tam.
To ci zawsze się woda przydała. To bierzemy.
No.
To weźmy zapnij.
Jakby rozmiar był mieciu.
A to je pro tebe, to je ostatnia. To je XL, to je dla tebie, no.
Ostatnia. Nie ma tak źle, no już mu płoty wychodzą. A, my nie są Arabami.
Ty jsi chtěl ty
No ja myślałem o tych spodniach, wiesz?
krátké.
Ale to jak ja będę jechał, rozumiesz, po tą stopkę, bo tu jeszcze, rozumiesz, Benek chce przyjechać, wiesz, który, nie? Tam dam snowboard, o.
Jo, on se chtěl, ale já tu jsem sám, Rušan tu není.
No to spróbujemy najpierw z tej. To by było ile?
Spróbujemy z tej.
3,5 tysiąca, czekaj, nie, 2,5.
4.
Dla mamy zawsze się spełniałem. Zawsze kiedy liczyła na mnie, to mogła na mnie liczyć. Zawsze kiedy czegoś oczekiwała ode mnie. Myślę, że dostawała to. Jest jeszcze coś, co muszę nadrobić. <laughs> Chyba muszę nadrobić, to jest sprawa podtrzymania tradycji rodzinnej, tradycji górniczej, która odnosi się do założenia rodziny. Tutaj w rodzinach górniczych jest bardzo mocno zakorzeniony kult rodziny, związków małżeńskich, dzieci. Tutaj bardzo ważną rzeczą jest rodzina. Więc tutaj jeszcze w tej jednej kwestii muszę spełnić się dla mamy.
Córki Bogdana Smudy będą dziś kwestowały na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Są podekscytowane. Tylko Bogdan zgaszony. Renia wciąż nie chce wyjechać ze Śląska. Nawet nie może się z nią rozmówić, bo gdy on przyjechał, Reni już nie było. Pracuje w piekarni, a tam niedziela jest zwykłym dniem.
Czekaj, bo się czuchrasz cała. Jak ktoś cię ten z puszką podejdzie do kogoś, to byś mówiła.
Czy Państwo by nie chcieli serduszka z
Serduszko z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
W tę wyjątkową niedzielę na Śląsku grają wszystkie górnicze orkiestry. Kokolino jeszcze nie wie, że dziś w jego życiu wydarzy się coś bardzo ważnego.
Długo pani gra?
Długo?
No.
9 lat.
9 lat. I amatorszczyzna, czy jakaś szkoła?
Chodziłam do szkoły muzycznej.
Tak? Jakiś fortepianik, takie rzeczy, tak?
Flety podstawowe, a pianino dodatkowe.
Mhm. Czyli średnie wykształcenie pani masz muzyczne?
Nie, ja się nie skończyłam.
Nie skończyła pani. Ja też chodziłem, ale różnie to bywało z tymi szkołami. <laughs> No, pa.
Po uroczystości pierwsze kroki Kokolino skierował do pana Jana Kincera.
Nie, pan Janek to tam forma będzie miał, przyszlifuje do tego czasu. Na weselu będziemy pić, tańcować, hulać. <laughs> Do białego rana. Przez 7 dni.
4 dni.
7. 4 mało. <laughs> 7 dni.
Nie żeń się, to ci jest dobrze. Nie?
No jasne, pewnie. Dziękuję, panie Janku, za śliczne życzenia.
O jakie?
<laughs> Nie, ale dziękuję wam za dobre słowo.
Wy idziecie? No, no fajnie, no widzisz.
No.
Ledwie Lucek wrócił do kopalni, jego noga po wypadku znów mu dokucza. W poniedziałki przyjmuje chirurg w górniczej przychodni, ale Lucek woli iść na szychta. Z dzisiaj jest naburmuszono.
A ty co szykasz na te kolano znów?
No, boli mnie.
Boli cię, to do lekarza. No nie, a jak nie, to z kopalni wynocha. I nie wkurzaj mnie.
Zapomnij.
Zapomnij. I tak musisz zoperować tą nogę.
To muszę przynajmniej 2 miesiące przerobić.
No.
Żeby iść na operację drugą.
Denerwujesz. Robisz i nic z tego nie masz. Tylko cierpisz z guzem przy nodze.
No co mi to do lekarza iść, jak ja muszę przerobić 2 miesiące?
No to może przepiszę jakoś maść, czy co na tą nogę, nie żeby nie bolała.
A co mi przepisze? To i zaraz jak miał tych maściów i nic mi nie pomogło. To musi być operacyjnie zrobione.
Aj, bo nie smarowałeś. Tak jak smarujesz.
Jak nie? Dobra.
No. Zaraz się denerwujesz, jak tobie mówić prawdę.
Chodź, Dawidku.
Bo do niego nie dociera, co się mówi.
Trzymaj, chodź. Podlejemy sobie kwiatki.
Tak? Dawiś, patrz, widzisz, o kwiatki podlewa.
Chodź.
Wyjmij to.
O, mama, brzydko godo.
Brzydko gada, mama gada prawdę.
Ja.
Ja. A nie brzydko gada.
Na pewno.
No na pewno.
A dobra, spójrz już, bo...
Co skończ? Na rentę mi iść, a nie do 50 chcesz robić.
Tak powiedział, to zdrowie, to jeszcze zarobił.
Podczas próby do orkiestry dotarła niepokojąca wiadomość. Jej pierwszy skrzypek, pan Jan Kincer, leży w szpitalu. Przedstawiciel orkiestry Zbyszek Kurek odwiedził Jana Kincera.
O, cześć. Jak tam kurek?
Cześć. Dzień dobry. Jak zdróweczko?
Wiesz co?
Co?
Nie mogę wstać już.
Nie możecie wstać?
Ale tam cię gości, moja rodzina.
Co mamy? No wiem, to dobrze.
Co?
To dobrze. Ale już trochę lepiej się czujecie.
Ja wszystko jest.
Zmęczony się smiatem.
To.
No piwo było.
No.
Ja tak jest. Dużo pogrzebów.
Oni nie godajcie, kurde, no.
Polska, bardzo.
No.
Ja by nie groci jak.
10 my mieli.
W rodzinie Łoskotów wydarzenie. Jola zakwalifikowała się do udziału w Milionerach. Natychmiast zabrała się do porządków, bo wierzy w przesąd, że wysprzątanie mieszkania przynosi duże pieniądze.
Jak ja wygram, to będzie zapłacony i ten rachunek telefoniczny, i na wszystko będzie.
Pan moim światłem i zbawieniem moim. Co znaczy światło w ciemnościach? Najlepiej wie każdy górnik. Światło tam na dole jest szansą i ratunkiem. Pan Bóg pozwolił mu przeżyć cały wymiar życia ziemskiego. Ta jego świeca życia wypaliła się spokojnie do końca. Drogi i bliski nam wszystkim Panie Janie, tyle razy żegnałeś górników, grając na pogrzebach. Dziś przyszło nam pożegnać Ciebie. Żegna Cię rodzina, kopalnia, parafia. Orkiestra żegna swego seniora. Senior tej wieczorkowej orkiestry przeżył kilku dyrygentów. I dziś ta orkiestra, którą tak kochał i lubił, żegna cię, Janie, i zagra ci po raz ostatni. Odtąd będziesz w niebieskiej orkiestrze chwalił Boga Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Żegnając Cię, życzymy i modlimy się, by głos trąby anielskiej przy powstaniu z martwych postawił Cię jak najbliżej Chrystusa. Amen.